Top dziesięć wpadek na ekranie.
Często oglądając film czy serial zupełnie zatracamy się w jego historii i nie zauważamy mniejszych lub większych niedociągnięć jego twórców. Później wchodzimy na różne strony z ciekawostkami i czytamy o błędach w stylu tu zmieniało się uczesanie, tam ubranie, jeszcze gdzieś indziej widać było kamerzystę. Dziś właśnie dla tych mniej spostrzegawczych przedstawiamy top dziesięć największych wpadek na ekranie. Numer dziesięć. Zagubieni. Mimo że serial już dawno się zakończył, wierni fani nadal powtarzają ulubione odcinki, szukając nowych wskazówek. W końcu w tym serialu o ocalałych rozbitkach na dziwnej wyspie każdy szczegół potrafił być ważny, prawda? Jednak nie do końca. Zwłaszcza w odcinku pilotażowym, gdzie dokładnie przed wybuchem resztek samolotu widzimy unoszącą się czarną, podłużną plamę. Czy to ptak? Czy to następny samolot? A może Superman? Nie, to tylko błąd. Błąd C G I. Numer dziewięć. Północ, północny zachód. Klasyk Alfreda Hitchcocka i jeden z jego najlepszych dreszczowców. Kto by się spodziewał, że i w takim filmie może pojawić się jakaś wpadka? A jednak... Dokładnie przy scenie w barze z Cary Grantem i Ewą Marie Saint, gdy ta wyciąga pistolet w kierunku głównego bohatera, możemy zobaczyć w tle chłopca zatykającego uszy przed strzałem. To się nazywa przezorny zawsze ubezpieczony. Numer osiem. Braveheart. W pewnym sensie może to być ciekawostka. Bo czy ktokolwiek spodziewał się, że w trzynastym wieku w Szkocji istniały samochody? Cóż, dziwne, że dzielna szkocka armia nie wykorzystała ich przeciwko najeźdźcom, zamiast poruszać się na jakichś tam koniach. Jednak żarty odłóżmy na bok. Podczas bitwy, gdy waleczni rycerze ruszają w bój, można w rogu ekranu zobaczyć zaparkowany samochód. Ciekawe, czy należał do kogoś z ekipy. Numer siedem. Firefly. Następny kultowy serial, który istniał tylko jeden sezon. Dla wielu ta produkcja ma już prawie status świętości. Jednak nawet świętość może zawierać błędy. Albo przedstawienie niesamowitych umiejętności bohaterów, o których nikt nigdy wcześniej czy później nie wspominał. Bo jak wytłumaczyć to, że w pierwszym odcinku nasz dzielny pilot Walsh kierował statkiem, nie mając kierownicy? Tak, też byśmy chcieli umieć. Numer sześć. Buffy. Postrach wampirów. Ustalmy dwie rzeczy. Buffy jest super i w Buffy można zobaczyć wiele często zabawnych niedociągnięć. Na przykład, gdy Nemezis naszej ulubionej blondynki Faith włamuje się do jej domu i rozpoczyna się bitwa, która kończy się na schodach. A dokładnie obok tych schodów znajduje się kamerzysta, nagrywający wszystko z innej perspektywy. Mamy nadzieję, że dano mu dodatkowe wynagrodzenie za tę krótką rulkę w serialu.
Numer pięć. Supernatural. Czy kogokolwiek mogłoby zdziwić, że przez piętnaście sezonów mogą pojawić się błędy nie tylko w fabule, ale również na ekranie? I że podczas tylu lat aktorzy już naprawdę mogą nie wiedzieć, jak się do siebie zwracać? Dobrym przykładem jest tutaj Jensen Ackles, który w jednej ze scen miał już taki mętlik w głowie, że zamiast krzyknąć imię ekranowego brata, wybrał imię grającego go aktora. Nie wiemy, czy nikt nie zauważył tego głośnego okrzyku Jared zamiast Sam, czy może potraktowano to jako mrugnięcie okiem do widzów. Tak czy siak, szanujemy. Numer cztery. Przeminęło z wiatrem. Choć z wielkim ubolewaniem to musimy o tym powiedzieć. Przeminęło z wiatrem to film idealny, jednak również tutaj pojawiła się wpadka. Albo może my nie uważaliśmy na historii. Tak czy siak, scena, gdy Melania bierze do ręki lampę, która jest podłączona do kabla, trochę nas zdziwiła. A może po prostu Stany wtedy jeszcze niezjednoczone były na tyle rozwinięte cywilizacyjnie, że korzystały już z takich możliwości jak elektryczność. To świetna teoria spiskowa, ale my nadal pozostaniemy przy wpadce. Numer trzy. Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Najbardziej magiczny film o chłopcu z blizną w kształcie błyskawicy. Nikt nas nie przekona, że jest inaczej. Nawet jeśli w jednej ze scen z udziałem profesor McGonagall widzimy, jak niby latające świece są zawieszone na sznurkach. My to oczywiście tłumaczymy sobie tym, że może Dumbledore wolał nie tylko polegać na swojej magii, ale się również jakoś zabezpieczyć, w razie jakby coś nie wyszło. Bo to przecież nie może być tak, że tej magii nie było, prawda? Numer dwa. Gladiator. Następny film, który udowadnia, że pewne cywilizacje były o wiele bardziej rozwinięte niż nam się wydawało. W końcu jak inaczej można wytłumaczyć scenę, gdzie w jednym z upadających rydwanów można dostrzec butlę z gazem? Tak czy siak, specom od efektów specjalnych udało się uzyskać efekt zachwytu, pomieszanego z zaskoczeniem. Tylko czy to dokładnie chcieli osiągnąć? Numer jeden. Gra o Tron. Chyba nikt nie spodziewał się innej produkcji na pierwszym miejscu naszej dzisiejszej listy. Kubek ze Starbucksa, który towarzyszył Daenerys, stał się już legendarny. Rozpisywały się o nim media na całym świecie, a odpowiedź na to, kto zostawił tamten kubek, nie dawała spać najlepszym detektywom. My po prostu zazdrościliśmy, że nawet w tak mrocznych czasach bohaterowie dbają o siebie i mają czas na szybką kawusię.